Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie marca. Wiem, że cały czas się powtarzam, ale mówiłam Wam już, że ostatnio nie czyta mi się najlepiej, więc tych książek, o których będę Wam opowiadała, będzie na pewno mniej i no też pewnie filmy nie będą pojawiały się tak często. Mam Wam dzisiaj do opowiedzenia o trzech książkach i myślę, że nie będę robić dłuższych wstępów. Zacznijmy od Czarnych Skrzydeł Czasu Diane Setterfield. Pokazywałam Wam tę książkę ostatnio w filmiku ze zdobyczami czytelniczymi i wtedy byłam na początku lektury. Już wtedy zaznaczałam, że ta książka jest inna niż te powieści Diane Setterfield, które czytałam, a niekoniecznie gorsza. Zacznijmy od tego, o czym ona jest. Mamy tutaj głównego bohatera Williama, który jako dziecko jeszcze dopuszcza się pewnego czynu, postrzeganego przez jego kolegów jako łut szczęścia, no ale czynu niegodziwego, dlatego że za pomocą wyjątkowo celnego strzału z procy zabija młodego kruka. I to niepozorne wydarzenie będzie miało wpływ na całe jego życie. Można powiedzieć, że nad Williamem ciąży pewnego rodzaju fatum. Na początku wydaje się, że decydujący tutaj będzie bardziej ten łut szczęścia, bo wszystko, za co William się zabierze, wydaje się być wielkim sukcesem. Udaje się wyjątkowo, nawet bardziej ryzykowne posunięcia um, prowadzą go do zdobywania coraz to lepszej pozycji. Na początku widzimy, że William bardzo chciałby pracować w fabryce swojego dziadka, który nie ma o nim najlepszego mniemania ze względu na różne rodzinne zaszłości. Natomiast ma bardzo dobry kontakt z wujem, który prowadzi tę fabrykę, no i stopniowo pokazuje, że jego pomysły na to, w jaki sposób dalej rozwijać ten interes, są bardzo trafne i sprawiają, że uda mu się zbudować pewnego rodzaju przemysłową potęgę. Nie jest to jedyny biznes, za który William się weźmie, natomiast nie chcę Wam za dużo zdradzać, więc nie powiem, czym jeszcze będzie się zajmował. A jest to też kwestia bardzo ciekawa. Nie wspomniałam jeszcze, że ta powieść dzieje się w czasach wiktoriańskich, choć muszę przyznać, że kiedy czytałam tę książkę, to miałam wrażenie, że to jest początek dwudziestego wieku, ze względu na takie pewne relacje między postaciami, które tutaj mają miejsce, które wydawały mi się troszeczkę bardziej współczesne. Natomiast no, posłowie wyprowadziło mnie z błędu i tutaj autorka wzorowała się na pewnych aspektach życia właśnie w epoce wiktoriańskiej. No i może nie będę opowiadać Wam o fabule zbyt dużo, bo tutaj właściwie chodzi o to, żeby trochę samemu odkryć, o co chodzi i co się tutaj będzie działo.
Co mi się podobało w tej książce? Podobały mi się te wszystkie fragmenty dotyczące funkcjonowania fabryki włókienniczej. Może jednak to moje łódzkie pochodzenie ma tutaj znaczenie. Podobały mi się też takie fragmenty opisujące funkcjonowanie tego drugiego biznesu, o którym nie chcę Wam mówić, ale jest to w ogóle dosyć ciekawy wybór, czyli właściwie najbardziej takie życie codzienne w czasach wiktoriańskich i to, w jaki sposób wtedy funkcjonowały takie duże zakłady pracy. To było coś, co mi się podobało. Nie było to dla mnie coś szczególnie nowego, ale no, jest to zawsze interesujące. Ja w ogóle lubię czytać właśnie o tej takiej klasie robotniczej z dziewiętnastego wieku, więc tutaj też przypadło mi to do gustu. Kolejnym aspektem tej książki, który mi się podobał, był język, który, tak jak to zwykle bywa u Diane Setterfield, nie jest ani za prosty, ani zbyt skomplikowany. To znaczy mamy tutaj z jednej strony taką dosyć prostą, potoczystą frazę, która sprawia, że tę książkę bardzo łatwo się czyta, no ale z drugiej strony jest to język poprawny, język ładny, taki, który no, sprawia, że mogę tę książkę nazwać taką właśnie literaturą środka. Nie jest to typowo literatura rozrywkowa, bardzo prosta, ale równocześnie jest przystępna, więc ja lubię to u tej autorki i uważam, że dzięki temu jej książki mogą trafić do szerszego odbiorcy. I niestety właściwie na tym, co powiedziałam, trochę się kończą zalety tej książki, bo ja przez większość czasu dość mocno się nudziłam i miałam też takie momenty, kiedy zastanawiałam się, czy w ogóle tę powieść kończyć. Mam wrażenie, że całe założenie, które opierało się na takim właśnie przeznaczeniu jakiejś mrocznej tajemnicy, która unosi się nad głównym bohaterem, było mi bardzo obce i nie trafiło do mnie zupełnie. Ja faktycznie nie przepadam za takimi historiami o fatum czy o przeznaczeniu. I tutaj nie zrobiło to na mnie specjalnego wrażenia. Mam też takie poczucie, że autorka próbowała nabudować nad tym pewną tajemnicę, żebyśmy byli w jakiś sposób zakończe- zaskoczeni zakończeniem, a na mnie to zakończenie nie zrobiło żadnego wrażenia i dokładnie czegoś takiego się spodziewałam. Nie miałam czegoś w tej książce, co sprawiałoby, że miałabym ochotę przewracać dalej kartki i sięgać po nią, wracać do niej. Po prostu nie zaciekawiła mnie ta historia. I nawet w momencie, kiedy działy się tutaj rzeczy dramatyczne w życiu bohatera, to nie było to dla mnie jakoś szczególnie poruszające. Mam wrażenie, że może nie najlepiej zostali tutaj wprowadzeni bohaterowie, bo ich los nieszczególnie mnie obchodził, a zwłaszcza los głównego bohatera. Była tutaj bardzo ciekawa postać córki Williama, Dory, która jest moim zdaniem z kolei postacią niewykorzystaną. Taką, która zapowiadała się ciekawie, ale zupełnie nie rozwinęła się w taki sposób, żebym mogła się uchwycić tej postaci i stwierdzić, że to jest ta interesująca osoba, za którą mogę tutaj podążać.
No i właściwie tyle. Nie mam specjalnych zarzutów, jeżeli chodzi o kompozycję tej książki i takie techniczne wykonanie, natomiast treść kompletnie do mnie nie trafiła, nie była dla mnie zwyczajnie ciekawa. Mam wrażenie, że ta książka jest po prostu bardzo przeciętna. Ona nie jest zła, ona po prostu nie jest dobra. I gdybym miała Wam polecić którąś z powieści Diane Setterfield, to na pewno nie byłyby to Czarne skrzydła czasu. Podobała mi się powieść Była sobie rzeka, podobała mi się powieść Trzynasta opowieść. Natomiast o tej książce pewnie zapomnę bardzo szybko. Może będę gdzieś tam pamiętać te początkowe fragmenty dotyczące fabryki, bo to było dosyć ciekawe, ale no, cały czas mam wrażenie, że właśnie ciekawsze tutaj było tło od samej fabuły. Trochę szkoda. Jeżeli czytaliście tę książkę, to dajcie znać, co sądzicie na jej temat i czy zrobiła na Was może większe wrażenie niż na mnie. No, dla mnie to jest taka książka, która pewnie nie znajdzie się w podsumowaniu roku w ogóle, bo nie jest ani najlepsza, zdecydowanie nie jest najlepsza, ale nie jest też najgorsza. Po prostu taka lektura, którą mogłabym sobie spokojnie odpuścić. Za to następna książka podobała mi się dużo bardziej. Właściwie podobała mi się bardzo, nawet nie dużo bardziej, po prostu podobała mi się bardzo i ma szansę trafić do tych najlepszych. Jest to zbiór opowiadań Debory Eisenberg. Chyba źle przeczytałam nazwisko tej autorki, kiedy Wam pokazywałam tę książkę. Twoja kaczka jest moją kaczką, czyli książka, którą kupiłam wyłącznie ze względu na tytuł, który bardzo mnie zainteresował i to połączenie, że wydało to wydawnictwo Cyranka. I byłam bardzo zaskoczona tym, jak bardzo podobał mi się ten zbiór opowiadań. Ja z opowiadaniami mam tak jak wiele innych osób, to znaczy trudno mi się w nie wciągnąć. Lubię, ale nie zostają ze mną na dłużej i często po przeczytaniu zbioru opowiadań y, mam wrażenie, że wszystko zlewa mi się w jedną całość, a z drugiej strony y, gdzieś tam osobno te historie są dla mnie trochę zbyt krótkie, żebym mogła się w nie zaangażować. Tutaj było zupełnie inaczej. Po pierwsze dlatego, że podobało mi się każde opowiadanie w tym zbiorze i co prawda będę musiała sobie zerknąć na spis, ale myślę, że o każdym opowiadaniu jestem w stanie coś powiedzieć. Wszystkie te opowiadania, jak dowiemy się z opisu, trochę łączy to, że portretują życie bohemy, artystów, ludzi, którzy funkcjonują gdzieś na obrzeżu tego, co możemy nazwać takim normalnym światem. Ale szczerze mówiąc, mnie ten opis zupełnie nie zachęca, bo ja nie lubię takich historii, a tutaj trafia to do mnie zdecydowanie. Powiedziałabym, że to, co bardziej łączy te opowiadania, to jest pewnego rodzaju nostalgia za czymś, co minęło, za naszymi wyobrażeniami o świecie, naszymi oczekiwaniami i właśnie zetknięcie tego świata, który sobie wyobrażamy, który pamiętamy, z tym, co nas otacza.
Tak bym to ujęła. I mam wrażenie, że taki właśnie duch nostalgii jest we wszystkich tych opowiadaniach, a ja w ogóle jestem bardzo nostalgiczna, więc mocno to do mnie trafia. No ale po kolei. Twoja kaczka jest moją kaczką to jest opowieść o artystce, malarce, która jest zaproszona do domu bogatych znajomych. I tam obserwuje ich złe, niedobrze funkcjonujące małżeństwo. Równocześnie zaprzyjaźnia się z artystą lalkarzem, który wystawia pewne przedstawienie. Mamy tutaj trochę poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, jak poradzić sobie we współczesnym świecie, który jest dobijający i który sprawia, że źle się czujemy i mamy problemy ze snem. I też jakie jest miejsce sztuki w tym procesie. Kolejne opowiadanie, Taj Mahal, to jest w ogóle chyba moje ulubione opowiadanie z tego zbioru. Opowiada o grupie starych aktorów, którzy wspominają dawne czasy i zestawione jest to z tym, co zostało opisane w książce wydanej przez pewnego człowieka, którego ledwo kojarzą, który opisuje właśnie swojego wujka, reżysera. I mamy tutaj zestawienie tego, co pamiętają oni i tego, w jaki sposób postrzega ich ten człowiek, trochę traktowany przez nich jak jakiś intruz, który próbuje wedrzeć się w ich wspomnienia i zmieszać je z błotem. Bardzo ciekawe i też bardzo nostalgiczne opowiadanie. Kolejne opowiadanie Było, minęło to opowiadanie, które z kolei chyba pamiętam najmniej, ale też zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Jest to opowieść o kobiecie, która dowiaduje się, że zmarł jej wujek, którego praktycznie nie znała i którego pamięta jak przez mgłę, ale zrobił też na niej kiedyś dość duże wrażenie i wspomina swoje dzieciństwo, swoją trudną relację z matką i relację z trzema ciotkami. To też takie opowiadanie właśnie pokazujące, jak pewne doświadczenia z dzieciństwa wpływają na to, kim jesteśmy współcześnie i też jak czasami relacje z kimś, które były bardzo powierzchowne i takie no właściwie działy się tylko w naszej głowie, też mogą mieć na nas bardzo duży wpływ. Kolejne opowiadanie, chyba znowu jedno z moich ulubionych, czyli Scalanie. Historia młodego chłopaka, który należy do takiej dosyć bananowej młodzieży, ma bardzo bogatego ojca i w wyniku kłótni z tym ojcem musi sobie jakoś poradzić sam w świecie. Poznaje dosyć nietypową dziewczynę, która wkręca go w taką opiekę nad starszą panią, która mieszka w budynku, ale w tym opowiadaniu jest dużo, dużo więcej. Tam się w ogóle bardzo dużo dzieje i ono najbardziej daje mi takie wrażenie, jakbym właściwie czytała powieść. I to, co jest ciekawe w tym opowiadaniu, to to, że tutaj bardzo ważne są słowa i znaczenie słów.
I to, jaką moc niesie w sobie pojedyncze słowo. To jest, mam wrażenie, taki główny jego temat. Kolejne opowiadanie, Trzecia wieża, i to jest opowiadanie, które jednak pamiętam najmniej. Opowiada o kobiecie z małego miasteczka, która po raz pierwszy jedzie do miasta, chyba do Nowego Jorku, jeżeli się nie mylę. I jedzie tam nie po to, żeby zwiedzać, chociaż trochę ma nadzieję, że może jej się to uda, tylko na pewnego rodzaju badanie do szpitala. I też mamy tutaj duże znaczenie słów, to znaczy słowa są bardzo istotne w całym tym procesie. Natomiast faktycznie pamiętam je troszeczkę mniej. Chociaż też wrażenie miałam dobre po przeczytaniu. No i przeliczanie. Historia chłopaka, który jedzie na pogrzeb też właśnie takiego wujka, którego chyba nawet nigdy nie poznał. I poznaje jego historię i też to ma ogromny wpływ na całe jego następne życie. Nie chcę wam mówić za dużo, bo to są jednak dosyć krótkie utwory, ale naprawdę wszystkie zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie, a poza tym to jest taka książka, która łączy w sobie z jednej strony smutek i nostalgię, ale z drugiej strony ma bardzo dużo zabawnych scen, poczucia humoru, jest bardzo lekka, jest napisana w bardzo przystępny sposób. Więc jest to takie połączenie czytania dla przyjemności, ale też czytania dla jakiejś refleksji. I można sobie tutaj parę rzeczy wyinterpretować, a można też podejść do tej książki zupełnie tak płytko i przeczytać to sobie jako takie ciekawe historyjki i mam wrażenie, że wtedy ta książka też zadziała. Szalenie mi się z tego powodu podobała. Ja uwielbiam takie połączenie trochę trudniejszych tematów, ale podane w bardzo lekki sposób i z poczuciem humoru. Na pewno jeżeli pojawi się coś jeszcze tej autorki w Polsce, to będę czytać, więc gorąco Wam polecam. No i ostatnia pozycja, trzeci tom Heartstoppera, Alice Oseman. Za każdym razem się zastanawiam, czy ja chcę czytać dalej ten komiks, bo mam takie wrażenie, że już to, co od niego chciałam, to dostałam, ale zawsze przyjemnie mi się sięga po historię właśnie tych dwóch zakochanych w sobie chłopaków. No i właśnie, jest to historia dość mocno romansowa, czyli nie do końca moja para kaloszy, ale z drugiej strony mm, bije od niej takie ciepło, do którego lubię wracać. Mam takie poczucie, że trochę za dużo jest w tym tomie, a może w ogóle w tej serii, tylko teraz dopiero zaczęło mi to trochę przeszkadzać, takiego moralizatorstwa i ten aspekt edukacyjny, pokazywania tego, jakie powinny być poprawne relacje, w jaki sposób powinniśmy sobie radzić ze swoimi problemami, rozmawiać o uczuciach, jak być wsparciem dla osób, które mają jakieś problemy.
Że tego jest tutaj trochę za dużo i też jest podane trochę za bardzo wprost. Mam wrażenie, że ci bohaterowie, którzy są tutaj przecież uczniami liceum, mają czasami takie podejście do sprawy, jakby byli po prostu psychologami albo jakimiś, nie wiem, coachami i mają ogromną wiedzę na ten temat i też często wygłaszają do siebie nawzajem takie motywacyjne mowy. I to zwłaszcza na początku tego komiksu nie podobało mi się zbytnio i miałam takie wrażenie, że jest mocno sztuczne, a może ja po prostu nie czytam tego, jak teraz wyglądają relacje, bo na pewno ci młodzi ludzie teraz są dużo bardziej świadomi pewnych kwestii, których ja zupełnie nie byłam świadoma, kiedy byłam w ich wieku. Więc może to jest wynik tego, że ja nie należę do tego pokolenia, które jest tutaj opisywane, chociaż bardzo doceniam to, że pokazuje się właśnie no, to, że można problemy rozwiązywać, a niekoniecznie czekać, aż się spiętrzą tak, że wyniknie z tego jakaś straszna drama. I to zawsze cenię. Zdecydowanie podobają mi się tutaj postacie poboczne. Mam wrażenie, że mało było tej paczki głównych bohaterów w poprzednich tomach, a tu pojawia się kilka postaci, które bardzo lubię i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. To, co też bardzo mi się podobało, to jest tutaj jeden taki motyw mówiący o tym, że nie musimy wybaczać tak naprawdę komuś, kto zrobił nam krzywdę. To znaczy nie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby wybaczyć komuś to, co nam zrobił, po to, żeby ta osoba mogła poczuć się lepiej. I możemy się kierować swoimi własnymi emocjami. Nie musimy dopuszczać do swojego bliskiego otoczenia kogoś, z kim nie chcemy mieć dobrych relacji, bo sobie na te relacje nie zasłużył. I mam wrażenie, że to jest bardzo odświeżające. Jestem też ciekawa, czy ten wątek jakoś się rozwinie. No i właśnie, jestem ciekawa, więc pewnie będę czytać dalej. Bardzo polecam jako komiks dla młodzieży. Jeżeli chodzi o osoby trochę ze starszego pokolenia, no to jeżeli macie w sobie dużą taką otwartość i tolerancję dla takich bardzo nastoletnich tematów, to jak najbardziej można. Ja, tak jak mówię, bardzo doceniam u Alice Oseman pewne wątki, które ona porusza. Nawet jeżeli czasami mam wrażenie, że troszeczkę za grubą kreską jest to wszystko narysowane. No i tak to wygląda. Trzy książki. Zdecydowanie odkryciem miesiąca jest Deborah Eisenberg i to jest też taka książka, która sprawiła, że trochę bardziej zachciało mi się czytać, choć też nie spodziewałabym się tutaj jakichś ogromnych przełomów. Dajcie znać, co ciekawego ostatnio przeczytaliście, jaki jest wasz stosunek do tych książek, które pokazałam. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!